Cześć, witam. Tiger dziewięćset G T, dwudziesty drugi rok. Pierwszy właściciel, Salon Polska. Niecałe trzynaście tysięcy kilometrów. Bardzo bogato wyposażony. No bo tak, mamy specjalne aluminiowe dekory, wymienione kierunki z LEDowych dużych na LEDowe małe, pełne ogmolowanie, halogeny, zmieniona płyta pod silnikiem, osłonki chłodnicy, rolki tutaj ochraniające ośkę. No, jak widać, Tiger wyposażony w świetne hamulce Brembo na stalowym oplocie. Motocykl prezentuje się jak nowy. Co tu mamy jeszcze? Mamy nawigację TomTom, mamy Scottoiler, czyli olejarkę do łańcucha, która nam tam automatycznie smaruje. Naciąg, zębatka, łańcuch, wszystko w super stanie. Trzy kuferki oryginalne, też nigdzie nie uszkodzone, nigdzie nie obite. Są do nich torby wewnętrzne, także też fajnie można się przepakować bez ściągania kufrów. Mot-, a, bardzo ważne, motocykl jest w wersji low, już nie produkowany obecnie, jakby chcie-, chciał zamówić nowy. Co go charakteryzuje, to dwie wysokości siedzenia, albo siedemdziesiąt siedem, albo siedemdziesiąt dziewięć milimetrów. Także taki dedykowany do <clears throat> osób o nie za wysokim wzroście, które właśnie sobie zamarzyły o adventurze, a nie zawsze sięgają nogami. Regulowana szyba, handbary, grzane manetki, tempomat, opcji wiele, no to wszystko można wyczytać w internecie. Na pewno stan jest wręcz idealny, wzorowy, nigdzie ten motocykl nie leżał, czy nawet parkingowo. Można po gmolach popatrzeć, nigdzie nie są przytarte, silnik. Tu wszystko naprawdę jest bardzo zadbane. Ogumienie też jeszcze spokojnie przelata sezon, może dwa. Z tej strony silnik i gmole. No fajna maszyna, tam coś koło stu koni. Elastyczny silnik, opona tył. No trochę wypłaszczona, bo jeździł głównie w trasie, ale też jeszcze tego, tego bieżnika jest sporo. Jakbyście mieli jakieś pytania, zapraszam, chętnie odpowiem. Motocykl przygotowany do sezonu. Na jesień jeszcze miał przegląd w autoryzowanym serwisie, także można już śmigać od marca, mam nadzieję. Pozdrawiam.